Cześć! Kubeł Zimnej Sake zabiera Was dzisiaj do Kusatsu Onsen. Miasteczka w prefekturze Gunma, słynnego ze swojego pola wrzątku oraz tradycji yumomi. Będziemy grzać się w gorących źródłach, jeść, grzać się w gorących źródłach, jeść, grzać się w gorących źródłach i jeść, jeść, jeść. A, no i o deserku oczywiście także nie zapomnimy. Ruszamy! Tokio od Kusatsu Onsen dzieli 170 km i około 3,5 godziny autobusem. Przejeżdżałam tutaj przez Karuizawę. Niestety podróż zajęła godzinę dłużej przez spore korki. W Karuizawa większość pasażerów już wysiadła, więc mogłam się w spokoju cieszyć moim chlebkiem melonowym. Przepyszny był. I tak oto jesteśmy na dworcu autobusowym w Kusatsu. Pierwsze, co zobaczyłam po wyjściu, to ta altana, gdzie znajduje się Ashi no Yu, czyli gorące źródła, gdzie moczy się stopy. A tuż obok, jakże wygodnie, była maszyna do kupienia sobie ręczniczków do osuszenia stóp. Tutaj jest takie miejsce do mycia rąk wodą onsenową, czyli wodą z gorących źródeł, i jest napisane, że ta woda ma właściwości bakteriobójcze. Tutaj widzimy bardzo dobrze wtapiającego się w tło Lawsona, czyli Konbini Convenience Store, taki kiosk, w którym można wiele rzeczy kupić czy załatwić. Czasem właśnie w takich miejscach o znaczeniu historycznym te kombini muszą się dobrze wtapiać w tło i myślę, że dlatego właśnie ten Lawson wygląda w ten sposób. A teraz patrzcie na to, co znalazłam dalej.
No więc tutaj widzimy chyba najmniejszą izakaję świata. Uwaga, 3, 2, 1. To jest ta buda. I widzicie, tutaj są takie małe drzwiczki, przez które <laughs> chyba trzeba się wcisnąć. O, zaczęło padać. I z tyłu jest trochę namiotu. I to tyle. I to jest niby knajpa, słuchajcie. Nie mogę w to uwierzyć. No to <laughs> zwiedzamy Kusatsu dalej.
Tylko najpierw zostawmy bagaż w naszym hostelu. W środku już przygotowane dla wszystkich kapciuszki, wygląda całkiem nieźle. Hostel jest bezobsługowy, więc robimy check-in przez tablet. Jest tu bardzo czyściutko, umywalki są tutaj, a w korytarzu jeszcze mamy toaletę. No to wchodzimy do pokoju. Jak widzicie, wyłożony jest matami tatami, a tutaj mamy futon, na którym będziemy spać. O, a tak to wygląda na zoom aucie po zapaleniu światła. Widzicie, że ściany mają takie jakby złote drobiny, troszeczkę są brudne, ale generalnie jest dosyć ładnie i czysto. A tutaj patrzcie, jest przewód, czyli z tego stołu można zrobić kotatsu. No to idziemy zwiedzać Kusatsu. Jesteśmy już w samym centrum i to, co tutaj słyszycie, to są szklane dzwoneczki furin, które są wieszane latem i ten dźwięk, który one wydają, ma w jakiś sposób nas ochładzać w tym całym upale japońskiego lata. Czy to działa, czy nie, to już zostawię Wam, ale takie jest założenie. I to, co wisi, te małe deseczki, kartki, które wiszą pod furin, mają napisane Kusatsu, ale te furin wiszące w świątyniach na przykład mają różne życzenia wiernych.
Dobra, zgłodniałam od tego gadania, czas na przekąskę. Tutaj mamy yakitori, czyli szaszłyczki z kurczaka i ta pałeczka zrobiona jest z bambusa. Tutaj widzimy Shirahata Gensen, czyli źródło onsenu, źródło gorących źródeł. Woda, która stąd wypływa, nie tylko jest za gorąca, żeby się w niej tak po prostu wykąpać, ma także bardzo wysoką zawartość siarki i właśnie ten zapach, bardzo mocny zapach siarki mnie teraz otacza. Z ciekawostek, woda onsenowa w Kusatsu Onsen ma tak wysoką kwasowość, że jeżeli wrzucimy tutaj jednojenową monetę zrobioną z aluminium, rozpuści się ona w tydzień. Tutaj pierwszy raz oczom naszym ukazuje się budynek Netsu no Yu, w którym są pokazy tradycji Yumomi, która ma na celu ochłodzenie wody onsenowej, a ten pokaz zobaczymy sobie jutro. A teraz to, co jest w Kusatsu najsłynniejsze, Yubatake, czyli pole wrzątku albo pole gorącej wody. Kiedyś to wszystko było rozmiarów tylko tej drewnianej ramy po prawej stronie, ale rozrosło się. A dlaczego? Woda onsenowa w Kusatsu ma 50 do 90 stopni, średnio zwykle wydobywa się woda o temperaturze 71 stopni. Oczywiście trzeba ją jakoś ochłodzić, ale jeżeli ją rozcieńczymy, no to rozcieńczymy również minerały, czyli osłabi się efekt zdrowotny kąpieli w takiej wodzie. Więc żeby ochłodzić wodę, ale jej nie rozcieńczyć, puszcza się ją takimi swego rodzaju kanałami zrobionymi z drewna cyprysowego albo sosnowego, które jeszcze jest przesiąknięte żywicą. W ten właśnie sposób woda ma szansę ochłodzić się, zanim trafi do łaźni. Dookoła Yubatake wiszą tabliczki z imionami słynnych osób, które Kusatsu Onsen odwiedziły. No i trzeba powiedzieć, że towarzystwo jest doborowe, bo jest tutaj nawet Tomoe Gozen, bardzo słynna i bardzo podziwiana wojowniczka z XII wieku. A co przywieźć innym jako pamiątkę z Kusatsu Onsen? Jak widać, można przywieźć gotowane jajka, ale to nie są takie zwykłe jajka, to są onsen tamago, czyli jajka gotowane w gorących źródłach w Kusatsu. I smakują dokładnie tak samo jak zwykłe jajka. To Ashi no Yu, czyli onsen do stóp, pęka w szwach. Budynki dookoła Yubatake są dosyć ciekawe, różne style, różne kształty, a znajdują się tutaj różne sklepy z pamiątkami oraz małe knajpy. A tutaj widzimy te drewniane kanały Yubatake z bliska. Jak woda jest taka właśnie nie za głęboka tutaj, to ma szansę się ochłodzić. Ależ jest tutaj obklejone naklejkami. Ja chyba co będę obok Yubatake przechodzić, to wam sypnę jakąś ciekawostką. No więc jedziemy. Kusatsu jest największym pod względem wypływającej wody gorącym źródłem w Japonii. Co minutę na powierzchnię wypływa, uwaga, 32 tysiące litrów gorącej wody. Nieźle, co?
Do tego woda ta ma tak wysoką kwasowość, że nie jest w niej w stanie przeżyć praktycznie żaden gatunek bakterii czy grzybów. Zgłodniałam, pora na jedzenie, ale patrzcie, z jakim widokiem. Centralnie na Yubatake. Taki fart to coś niesamowitego. Tutaj jest stekownia i na przykład można sobie wybrać all you can eat i jak widzicie, cena jest różna dla mężczyzn i dla kobiet. Dla mężczyzn 5000, dla kobiet 3,5 tysiąca jenów, ze względu na to, że przynajmniej w przypadku Japończyków kobiety faktycznie na tym all you can eat jedzą o wiele mniej. Zamówiłam sobie takie wino, myślałam, że może będą jakieś dobre, po czym pani przyniosła, powiedziała, to jest wino czerwone numer 1, tutaj numer 2. Super. No, ale nie ma co się boczyć, bo przyszedł mi tutaj mój stek, a w zasadzie micha ryżowa ze stekiem na wierzchu. Patrzcie tylko, jak apetycznie wygląda to ahicho z grzybkami sezonowymi. A teraz do mojej michy ryżowej dodam jajeczko. Jak widzicie, jest takie trochę podgotowane, ale często jest surowe i muszę powiedzieć, że jest przepyszne. W Japonii bardzo dobrze te jajka sprawdzają, więc można sobie właśnie takie surowe spokojnie zjeść. A za oknem patrzcie, kogo mamy. Wygląda jak Shiba Inu, ale jest o wiele większy. To jest Akita Inu. Jeju, patrzcie tylko, jaki on jest uroczy, ten zawinięty ogonek. Kawaii. A tymczasem bardzo mocno nam się tutaj rozpadało. Chyba jeszcze sobie posiedzimy w środku. Tak się patrzy za okno i widzę coś niezwykłego. Tam jest onsen, do którego można wejść ze swoim pupilem. W sensie do wody, czy tak w koszyku? Jej, ciekawe to. Tymczasem się już dosyć ściemniło i zaczął się light up, czyli podświetlenie Yubatake. No to co? Jesteśmy w Kusatsu, więc pora na gorące źródła. Pierwszy przystanek Goza no Yu w nowiutkim budynku. Jest tutaj łaźnia drewniana i kamienna i są one używane naprzemiennie jako część dla mężczyzn i kobiet. Będziemy tutaj 3 dni, więc kupujemy bilet łączony na wszystkie 3 najsłynniejsze gorące źródła w Kusatsu. W środku też wszystko piękne, nowiutkie i praktycznie w całości z drewna. Tutaj się chodzi na boso, więc musimy zostawić buty w skrytce. A klucz wygląda w ten sposób, taki duży, żeby się nie zgubił. Kupiliśmy bilet łączony na gorące źródła i wchodzimy. Ale jeszcze chciałam Wam pokazać, że tutaj za 7 dych można sobie wynająć na 3 godziny yukatę, żeby stylowo przemierzać Kusatsu Onsen. Bardzo chciałabym Wam pokazać, jak wyglądają gorące źródła, ale oczywiście wszędzie jest zakaz nagrywania, którego nie chcę łamać, więc widzimy się po kąpieli. Ach, ależ się zrelaksowałam w tym onsenie, aż mi się przysnęło. Trafiła mi się łaźnia drewniana, w męskiej części dzisiaj była kamienna. Z drugiego piętra Goza no Yu ładnie widać Yubatake w pełnej krasie, pięknie podświetlone, zaraz zobaczymy z bliska. Całkiem sporo ludzi jest w yukatach, pewnie dlatego, że w takich droższych ryokanach można je dostać już w cenie pobytu, oczywiście na wynajem.
My zatrzymujemy się w najtańszym hostelu, jaki był dostępny, więc oczywiście nie mamy. A tutaj już mamy piękne, parujące Yubatake w odsłonie nocnej. Budynki także dobrze się prezentują. I to jest dokładnie ten widok, dla którego wszyscy zjeżdżają się do Kusatsu Onsen z całej Japonii. I to jest jeden z powodów, dla których już od 20 lat Kusatsu Onsen jest wybierany jako najlepsze gorące źródła w Japonii. Ba, nawet szoguni bardzo wysoko cenili sobie Kusatsu. Ósmy szogun z szogunatu Tokugawa, który nazywał się Yoshimune, kazał sobie transportować całe beczułki wody onsenowej z Kusatsu aż do jego zamku w Edo, czyli Tokio. Tam woda ta zostawała ponownie podgrzewana i użyta do kąpieli szoguna. Ciekawe, co by szogun teraz powiedział na ten widok. Jest tak piękny, że aż nie wiadomo, czy prawdziwy. Wracamy już do hotelu i widzę, że ta izakaya w budzie jest otwarta. Przed chwilą, jak widzieliście, otworzyły się drzwi i wyszedł pan prowadzący restaurację, żeby sobie tutaj coś wyciągnąć, czyli te drzwiczki są tak bardziej dla obsługi, a drzwiczki dla klientów to są te przejrzyste po lewej. I słuchajcie, byli w środku klienci. Ale się zrobiła mgła, jakbyśmy dalej byli na Yubatake. No to słuchajcie, dobranoc i widzimy się jutro na dalsze zwiedzanie. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was z samego rana. Zobaczmy, co tu mamy za widok. No, średni, ale na wakacjach wszystko dobrze wygląda. Z samego rana, czyli przed 12, idziemy do najbardziej luksusowego z trzech głównych onsenów w Kusatsu, który nazywa się Otaki no Yu. Chyba nie ma nic bardziej japońskiego niż to. Kupiłam sobie ciasteczko, które było zapakowane w plastikową torebkę. Otwieram plastikową torebkę i w środku jest następna plastikowa torebka. No tak, patrzcie tylko na to, po co numerować szafki liczbami arabskimi lub w kanji. Można wynaleźć system numerowania a la pijana krewetka i wtedy nikt nic nie będzie wiedział. Po lewej jest plakat mówiący, że Kusatsu jest wybierany jako najlepszy onsen w kraju już od 20 lat. No to wchodzimy. I zaraz wam powiem, jak było.
No więc Otaki no Yu było super. Możliwe, że to będzie mój ulubiony z tych onsenów. Tutaj jeszcze wszystkich nie spróbowałam. Ale było naprawdę fajnie. Jedna jest łaźnia taka duża w środku, ładnie wyłożona drewnem. Bardzo dobra atmosfera jest tam. Druga Drugi basen też duży na zewnątrz, wyłożony skałkami. W tym najłatwiej wytrzymać przez dłuższy czas, więc pewnie będziecie w tym siedzieć, jeżeli tu przyjedziecie. I taki jakby jest kaskady, czy też taki mały wodospad jest po skałkach w tym basenie zewnętrznym, więc też fajnie się tam siedzi. I jeszcze jest Awase Yu, czy Awase no Yu. I ten jest taki trochę bardziej ekstremalny, bo są 4 baseny o różnych temperaturach i wzrastają o kilka stopni. I o ile pierwsze dwa są w porządku, tam od 38 do 42 stopni, tak myślę, no to ostatnie dwa są naprawdę gorące. Do trzeciego weszłam, ale do czwartego to muszę powiedzieć, że sobie po prostu oparzyłam stopy, weszłam do kolan, wiecie, chciałam być twardzielką, wejść tam po całości, ale się nie udało. Więc uważajcie tylko na ten Awase no Yu, a pozostałe dwa to jak najbardziej polecam każdemu.
A czemu ja tak dyszę? Otóż śpieszę się, żeby zdążyć na last order do restauracji Yakiniku. Uff, zdążyłam. Patrzcie, jak to w środku tutaj wygląda. Są przedzielone siedzenia na 6 osób z dwoma palnikami w środku i tutaj samemu się smaży swoje jedzonko. A przyszłam tutaj, bo chciałam spróbować Joshu Wagyu, czyli takiego rodzaju wołowiny Wagyu z prefektury Gunma. I do tego wzięłam sobie Orange Sour, gdzie samemu wyciska się pomarańczkę do napoju. Szczerze mówiąc, nie było za dobre. Dostaliśmy taką oto bardzo ładną paterę różnych mięs, którą sobie sami przyrządzimy, a na tych karteczkach jest zapisany rodzaj mięsa. Najpierw trzeba sobie rozsmarować tłuszcz na grillu, żeby nic nie przywierało. I można rozpocząć smażenie. No, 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 wygląda bardzo apetycznie. No to jemy. Mięsko jest dobrze wysmażone, wygląda fantastycznie. Zjemy je sobie z solą i pieprzem. I oczywiście nie może zabraknąć ryżu. No to am. Ojej. Pychota. Do restauracji dziękujemy i idziemy dalej do centrum Kusatsu. Czy te okna Wam coś przypominają? Na przykład męskie bokserki? Ta tutaj malownicza chatynka to jest jedna z wielu community baths w Kusatsu, z których można skorzystać za darmo, tylko uwaga, wiele z nich ma bardzo, bardzo gorącą wodę. Patrzcie na ten piękny zajazd, na który nigdy nie będzie mnie stać. Ale zawsze można popatrzeć, te ryokany w Kusatsu są naprawdę śliczne.
Tak więc popatrzmy się jeszcze trochę. Zmierzamy teraz, słuchajcie, na pokaz Yumomi, czyli tej słynnej tradycji z Kusatsu. W dosłownym znaczeniu znaczy to masowanie gorącej wody albo masowanie wrzątku. I to jest to podrzucanie i mieszanie wody onsenowej po to, żeby ją ochłodzić. Tutaj mamy specjalną pokrywę na wodociągi, na której widnieje Yumomi Musume, co można przetłumaczyć jako dziewczę od masowania wrzątku. Dostaliśmy już bilety na pokaz Yumomi, ale swoje musimy jeszcze wyczekać, bo kolejka do budynku jest taka. No to wchodzimy, choć za dobrego miejsca pewnie już nie zdobędziemy. Na początek puścili tylko pokazowy filmik o Kusatsu. Najpierw Yumomi Musume tylko tańczą, chyba taka rozgrzewka. No i zaraz zobaczymy prawdziwy pokaz.
ちょいなちょいな。はい。さあ強いとこ一度はおいで。お湯の中にもこりゃ花が咲くよ。
No i co myślicie? Już tłumaczę, co one tam śpiewały. Jedna z linijek piosenki brzmiała Kusatsu yoitoko ichido wa oide, czyli Kusatsu to dobre miejsce, przyjedź tutaj choć raz w życiu.
Zajrzałam jeszcze na chwilę do sklepu z pamiątkami. Są na przykład t-shirty Ure Kusatsu albo bokserki. Te po lewej mają napis Choina Choina, czyli te słowa, które śpiewały dziewczyny od Yumomi. Drewniane choku, czyli kieliszki do sake z napisem Kusatsu Onsen. Tutaj jest specjalne sake z Kusatsu nazywające się oczywiście Yumomi Musume. No to idziemy dalej. Ale piękny ryokan. Uwagę moją przykuł pudding z Kusatsu Onsen, który chyba jest robiony w tutejszych gorących źródłach. Pudding jest malutki, czyli standardowy rozmiar w Japonii. Spróbujmy.
Słuchajcie, naprawdę pychotka. Taki delikatny, fajny, jajeczny. Bardzo dobry pudding, ja polecam.
Dodam jeszcze, że w tym miejscu można swojemu puddingowi zrobić wiele fajnych zdjęć. Słyszycie to? W tym sklepie sprzedają świerszcze. Tutaj sklep z pałeczkami, a tutaj bardzo fajny wybór lodów, tylko po tym puddingu jestem pełna i już nie przejem tego. Ale fajny kubek z sushi. Możliwe, że made in China, ale wygląd ciekawy. Jeszcze jest podobny z japońskimi słodyczami i rybami. A tego pana ktoś zna? To jest Rilakkuma, do tego w wersji Kusatsu. Yumomi Musume Rilakkuma. Czas na krakersa z Kusatsu Onsen jest dosyć zwyczajny. Za to ten szaszłyczek super. Szłam sobie ulicą i dostałam za darmo ciastko manju i herbatkę z tego oto sklepiku. Pan tutaj, jak widzicie, robi na parze onsenowej te ciastka, drugi pan roznosi herbatę. Ja wiem, że to jest chwyt marketingowy i ludzie mają to robić, no ale oczywiście poczułam się zobowiązana i kupiłam te manju. Ale kurczę, jak dostałam te manju od panów, to one były takie cieplutkie i na ciepło były takie pyszne, że chyba sobie je podgrzeję też. Tutaj mamy fotospot z trzema kolorowymi skrzynkami pocztowymi. Tak właśnie wyglądały dawne skrzynki w Japonii. Teraz można je zobaczyć bardziej jako ozdobę, chociaż niektóre ciągle działają. Jesteśmy teraz w parku Sainokawara, w którym znajduje się ostatni z trzech najsłynniejszych onsenów w Kusatsu.
Patrzcie, jakie zielone. No jest przesadzone. To jest turkus i tak to wygląda gołym okiem. Nieźle, co?
Zmierzamy teraz do Sainokawara Rotenburo, gdzie Rotenburo znaczy łaźnia pod gołym niebem. Znajduje się tam naprawdę wielki basen, w którym jest woda z gorących źródeł. Nie ma już miejsca, żeby się umyć, więc umyłam się w Otaki no Yu. Tylko się trzeba polać wodą i wchodzi się prosto do basenu. No to wchodzimy do gorących źródeł. Było super. Można się było relaksować z widokiem na okoliczny las. I jak widzicie, dalej jest super, bo Sainokawara Park jest pięknie podświetlony. Chciałam Wam jeszcze pokazać lokalną kapliczkę Inari, czyli tą z liskami. I widzicie, że tutaj w darach są normalne napoje, normalne piwo, sake, soczki i tak dalej. Ciekawe, co? No to czas na kolację. Zamówiłam sobie sok z akashiso, dostaliśmy też jako przystawkę kiszonki, no i oczywiście jest sake. Tempura z grzybków wygląda super, ale posłuchajcie tylko, jaka jest chrupiąca. Mistrzostwo. Przyszedł w końcu taki fajniejszy udon, bo wiecie, ta knajpa ma dosyć dużą kolejkę w ciągu dnia, dobrze, że się tu w ogóle wcisnęliśmy i będzie się go maczać w tej zupce grzybowej. Grzybków jest tutaj hojnie nałożone i jak chwilę wymoczy się w tej zupce czy sosiku udon, to właśnie przejdzie tym aromatem grzybów i jest bardzo dobry. Na koniec dnia pójdziemy do największej łaźni publicznej w Kusatsu. Jak mówiłam, ona jest za darmo. Nie było w środku nikogo, więc myślałam, może by wam pokazać, może nie, ale stwierdziłam, dobra, mówią, żeby nie nagrywać, to nie będę nagrywać. Uff, wyszłam i powiem wam, tam były dwa baseny i oba były o wiele za gorące, żebym ja była w stanie do nich wejść, więc niestety taka mała porażka. No to co, ja wracam do hotelu i widzimy się jutro w ostatni dzień naszej wycieczki do Kusatsu. Dzień dobry, dzień dobry, jakiś piękny mamy dzisiaj dzień, nawet widać kawałek niebieskiego nieba. Z rana człowiek głodny, więc idziemy do słynnego miejsca z onsen manju. U góry smażone, na dole zwykłe manju. No, manju jak manju, tyle tylko, że ma dużo farszu ze słodkich fasolek azuki. Za to smażone to mistrzostwo, mogłabym zjeść 3 na raz. Do tego jeszcze pyszne smażone ciastko ryżowe na słono. No i super śniadanie. Chyba pierwszy raz podczas tego wyjazdu w końcu widzę Yubatakę w promieniach słońca. Ktoś z Was chce zdjęcie jako Yumomi Musume? Czas na kupno pamiątek. Kupiłam mały wazonik w sklepie z pięknym szkłem. A także napatrzyłam się na street food, tutaj rybka na patyku. A tutaj pan kroi makaron gryczany soba. No właśnie, bo na wczesny lunch będzie soba.
Jest herbatka, jest kiszonka i jest moja soba z kaczką. Itadakimasu. Wróciłam jeszcze na chwilkę do parku Sainokawara, bo chciałam wam opowiedzieć pewną historię związaną z Kusatsu. Być może zastanawiacie się, czemu tutaj jest ławeczka, przyjaźń pomiędzy Japonią i Niemcami. Otóż w okresie Meiji w XIX wieku w Japonii pracowało dwóch niemieckich doktorów, dr Elwin Belz i dr Julius Scriba. Badali oni efekty prozdrowotne Kusatsu Onsen i ich publikacje rozsławiły to miejsce na cały świat. Te i ich inne zasługi sprawiły, że w Kusatsu Onsen postawiono ich popiersia. Z ciekawostek, Belz służył jako doktor samego cesarza Japonii. Pamiętacie jeszcze wczorajsze Yumomi? Teraz idę spróbować tej tradycji sama i będę także obracać tą deską i masować wrzątek. No to jedziemy! Jestem już po Yumomi. Było fajnie, kilka minut sobie tam pomachałam tą deską. Pani nam porobiła fajne filmiki, więc generalnie ciekawe doświadczenie. Po tym drobnym wysiłku pijemy sok brzozowy i gruszkowy. Pora na chwilę kultury. Idziemy do Muzeum Sztuki. Tutaj wystawiane są dzieła artysty Tsurutaro Kataoki, który głównie znany był jako aktor, ale był także bardzo dobry w kaligrafii i malarstwie. Zresztą, jak sami widzicie. Myśleliście, że w tym filmiku nic was już nie zaskoczy? Oto onsen do twarzy. A tak właściwie to do oczu, bo właśnie na ich choroby ma on pomagać. A tymczasem wchodzimy do Jizo no Yu, który stał się moją ulubioną łaźnią publiczną w Kusatsu Onsen. No znowu pokazałabym wam w środku, ale niestety nie chcę, wiecie, łamać zasad, więc co prawda nikogo nie było, ale już nie nagrywałam. Ojeju, ale przegapiłam, już z tego nie skorzystam, ale w Jizo no Yu można sobie wynająć łaźnię prywatną za tylko 100 zł za godzinę za jedną grupę, czyli jak wejdziecie w dwie osoby, to jest 50 za osobę. Ale ja niestety za półtorej godziny mam autobus powrotny, więc już nie skorzystam. Więc idę się wypluskać w łaźni wspólnej. Ale było fajnie, to idziemy do ostatniego miejsca. Wspinamy się tymi schodami do świątyni buddyjskiej Kosenji. Nie jest to świątynia ani wielka, ani imponująca, ale ma swój urok i jej historia sięga 1200 roku.
Mają tu całkiem spory wybór pieczęci świątynnych goshuin, oczywiście kupiłam. Taki z pagodą, a ta pagoda jest tutaj. I taki, także wzorowany na jednym z zabytków świątyni. Bardzo tutaj spokojnie, biorąc pod uwagę tłumy nad Yubatake, ledwie kilkaset metrów od nas. A na koniec czeka nas widok na całe Yubatake. To już koniec naszej trzydniowej podróży do Kusatsu. Dzięki, że w niej uczestniczyliście. Do zobaczenia na następnej wycieczce. Sayonara, Kusatsu.